Cześć, z tej strony DILTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Mamy 3 stopnie. 7 godzina po pracy. Trzeba nagrać odcinek przed wyjazdem do Krakowa na Community Day z Daskalem. Mamy Stardust razy 3, więc polecam w sobotę 9, tak? 9? 9 października wyjść od 11 do 17 pograć, ale dzisiaj nie jest to tematem tego odcinka, bo dzisiejszym tematem jest mityczny Pokémon Zarude. Zapraszam do oglądania. Także moi drodzy, Zarude. Zarude, dobrze to mówię, mam nadzieję, <laughs> bo ostatnio za kombi mnie pocisnęli, pojechali mnie, no ale dobra. Nie każdy wie, jak mówić te Pokémony, więc wiecie, no ja nie jestem super, super znawcą, więc przepraszam, przyjmuję krytykę jak zwykle. Pamiętajcie, żeby zostawić koniecznie łapkę w górę, jeżeli ten odcinek wam się podoba, jeżeli nie, coś wam się nie podobało w tym odcinku, dajcie znać komentarz. W komentarzu albo nie wiem. Dobra, więc mamy Zarude 1 na 5, więc ja jeszcze tutaj nie zacząłem tego questa tak dobrze. Właściwie to mamy tutaj za 2 dni, za 2 dni i 12 godzin kończy się Secrets of the Jungle Event. Z okazji tego tam filmu, tak, na Netflixie. Więc generalnie zaczynamy to tu i teraz. Mam nadzieję, że nie będzie głośno troszeczkę od ulicy. Ale co? No mamy tutaj do odebrania Sunstone'a i w questie mamy Digleta, spoczko. Zdjęcia trzeba zrobić. Jedno, drugie, trzecie, spoczko. I dobra, teraz trzeba go złapać. I w tym następnym będą greaty do rzucenia, z tego co pamiętam. No tu nie wyszło. Ale dobra, dobra, spokojnie, damy radę, damy radę. Także odbieramy sobie 15 pokeboli i co będziemy mieli tutaj w tym naszym tutaj za wykonanie, nagrodach za wykonanie tego questa. I mamy tutaj Drillbura. Drillbur, spoko bardzo. Także zdjęcie, nie, zdjęcie nie. Nie tutaj, nie w tym etapie. Teraz chyba będą bug type'y, ale Pineapple w sumie. Generalnie jeśli chodzi o Drillbura, Excadrill jest bardzo, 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 bardzo dobrym Pokemonem. Jeśli chodzi o Master League, ja go używam. Kto ogląda oczywiście moje live'y z Go Battle League, czy też odcinki z PvP, których powinno być w przyszłości dużo więcej, bo ci, którzy oczywiście w PvP grają, tak, to wiedzą, co będzie w przyszłym roku w Londynie.
Co będzie w Londynie? Mistrzostwa, to będzie coś mega, mega, mega. Ale to będzie dla osób, które zdobędą legendę, ale o tym może zrobimy sobie odcinek jakiś inny. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie na temat tych Championship w Londynie odcineczek. Przygotuję coś dla Was. Także dobra, mamy 5 Great Throws in a row, 10 bug type'ów i 3 zdjęcia bug type'a na dziko. Także ja sobie to idę właśnie zrobić. Dobra, moi drodzy, także ja już sobie troszeczkę teraz pograłem i jesteśmy na takim etapie. Jeden Great Throw. Dobra, co tu jest najlepsze na Great Throwa? Chyba Zigzagoon. Najlepiej w ogóle poczekać, jeżeli chcecie mieć pewność, że to będzie Great Throw. Nie dotykać w ogóle bola. Tak jak teraz ja wszedłem w Pokemona. Kółko jest ustawione na Greacie, więc jeśli on zaatakuje, poczekamy na ten atak i w momencie, gdy on skończy ten swój atak, wtedy dopiero rzucamy, będzie 100% Great. Tylko właśnie jeśli zaatakuje. Halo, panie Zigzagoon. Chciałbym wam to pokazać, ale nie wiem, czy on to zrobi. W ogóle jedną ręką zawsze się boję, bo tak jeszcze drugą można zawsze spróbować złapać tego bola, żeby nie anulowało, w sensie nie skasowało tego, co mamy. Jeśli piłeczka, jeśli Pokeball albo Ultra Ball albo Great Ball nie dotknie ziemi. Halo, panie Zigzagoon. No come on. Bądź tak miły, zaatakuj. No nie chcę zaatakować. <laughs> Serio? Dobra, atakuję. Cyk. Great. Troszeczkę później rzuciłem chyba, ale okej. Mamy Greatcika, więc jest piąty z rzędu. Okej. Co my mamy tam do zrobienia następnego? Dobra, zobaczmy sobie tutaj. 3, 4 jeszcze bug type'y. Tu mamy jeden, drugi. Ok. Także zdjęcia to wiadomo. Easy, easy, easy quest. Także zróbmy sobie cyk. Jedno, drugie, trzecie. Nice. Ok. Nie muszę teraz się spinać, jeśli chodzi o greaty. Więc <laughs> na luzie tutaj do zrobienia te questy. Ale mam tylko nadzieję, bardzo, bardzo, bardzo dużą nadzieję na to, że mój Zarude będzie miał dobre IV, bo ponoć jest kozak na Master League. Spotkałem się z nim raz, jak robię teraz Master League.
Ale i tak wygrałem. <laughs> Ale no chciałbym właśnie go wymaksować kiedyś i użyć go na Master Lidze, więc na pewno byłoby bardzo, bardzo fajnie. Następna w ogóle część questa będzie troszeczkę trudniejsza, z tego co widziałem, tam będą, dobra, tu mam Dwebble, będą Team GO Rocket, więc tutaj potrzebujemy troszeczkę więcej Pokestopów. Tutaj jest akurat ich mało, więc przemieścimy się do Parku Brunowskiego, tam jest dosyć, dosyć sporo. Może autem? Nie, pójdziemy sobie, zrobimy. Może autem jakoś zahaczę. O, tu mamy jeszcze Dwebble 1. Okej. Okej. Dobra, złapmy go sobie na szybciutko. Także Zarude, mówię, może być kozak. Kiedyś tam pewnie dostaniemy oczywiście wersję Shiny jeszcze. Dobra, może ja się odwrócę od ulicy, będzie tak, będzie lepiej. Kiedyś na pewno w końcu dostaniemy wersję Shiny, więc będziemy mieli drugą sztukę. Czy kiedyś spotkamy go na rajdach? Nie wiem, nie mam pojęcia. Raczej to będzie tak, jak mamy tutaj z Mew, z Celebi. Co my mamy tutaj w questie? Dwebble. <laughs> Przed chwilą go na dziko złapałem. Ale dobra, niech będzie. Więc mamy tutaj kolejny Excelencior na luzaku. Także skończymy tą część questa. Tak jak mówię, kto będzie chciał mnie spotkać w Krakowie, będę na Community Day z Daskalem jutro. Jutro? Dzisiaj ten odcinek wleci? Tak, dzisiaj musi ten odcinek wlecieć, bo ja generalnie kończę tego questa. Kończę tego questa z wami tutaj. Lecę do domu, montuję go, wsiadam w samochód i jadę do Krakowa. No może się prześpię troszeczkę, bo jestem po pracy, <laughs> więc wiecie, ale tu mamy kombi. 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 Kombę. Myślałem, że kombę, no. <laughs> No co? Ej, nie złapał się. Dobra. Złapię się na pewno, chociaż nie, dobra. Zobaczmy sobie ten quest, co tutaj będzie następnego w tym questiku. Na pewno będą Rocket Leaderzy. Znaczy nie Rocket Leaderzy, tylko zwykli Rocket Grunci, o tak. I 30 grass type'ów, o matko. Co tam jeszcze jest do zrobienia? A, to będzie w następnym, czyli 20 berries, 30 grass type'ów. Dobra, to widzimy się na końcówce tego questa.
Także moi drodzy, jesteśmy już w parku. Jest trochę sposobów, ale mamy tylko jedną erkę. Jedną erkę. Może zrobimy tą larwę. Jeszcze 11 minut zostało. Ale jeśli chodzi o questa, to mam już praktycznie wykonanego. Także easy, easy. Troszeczkę pojeździłem, bo powiem wam, <laughs> te 15 minut, które nagrywaliśmy tam, strasznie mi ręce zmarzły. No już jest troszeczkę cieplej, bo się oczywiście słoneczko już wyszło. Teraz, oj, będę prześwietlony, na pewno będę prześwietlony. Także ładnie tam macie słońce. I co? Kończymy tego questa. Na pewno jest dobra. Zrobimy sobie tak, wyżej po prostu. Mamy Cherima. Także ej, to jest gras. Ja potrzebuję zrobić 3 zdjęcia. 2 i 3. Ok. Że Cherima będzie ciężko złapać. Ale teraz w sumie tak ładnie nagrywać o wschodzie, nie? Znaczy wschód. No teraz jest troszeczkę później, więc... Ale dobra, widzimy się za chwilę. Moi drodzy, nie uwierzycie. Podszedłem do tego stopa, żeby zrobić tą erkę. Znaczy w sumie nie zrobić, bo właściwie właśnie nie skończyłem z wami tego questa. Tak, nie? Bo słoneczko. Chciałem tą erkę robić właśnie po tym questie tutaj na Zarude. Jak właśnie odbierzemy sobie tą oto nagrodę. Nie wiem, co to jest. Nuzleaf. Nuzleaf. Wszystko generalnie średnio, bo... Ale mam <laughs> zmarznięte palce troszeczkę. Nie mogę dorzucić. Ej. Dobra, czekajcie. Skupię się. Excellent. No, więc ta erka <laughs> zniknęła. I nie ma tu żadnej erki, żeby zrobić. Masakra. Bez kitu. A mówię, do 8 skończę. <laughs> No, powodzenia, powodzenia. Żadnego zespołu Team GO Rocket tutaj nie ma, więc chyba nie wiem, chyba idę zrobić tą larwę. Może coś się tutaj do tego czasu zrespi z erek. Więc mamy oczywiście kolejną część questa. Bla, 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 profesor. 6 Team GO Rocket, Flying Type 3 zdjęcia i 15 Pokemonów z Weather Boostem, to nie będzie problem, nie? Więc dobra, 6 minut zostało na tej larwie. Przejdę się na nią. Może coś fajnego się złapie. I może jakaś erka się pojawi, bo potrzebuję 6.
To są te fontanny, o których wam mówiłem. Kiedyś tutaj przyjdę pewnie. Wieczorem, żeby zobaczyć. Ciekawe, czy na kolorowo jakoś jest ładnie. 2 minuty larwa ma, idę. Bo nie zdążę. No działają. I kolorki też mają, bo widać takie prześwity. Przyjdziemy chyba tu wieczorem kiedyś. No, ale takie śmieszne kolorki. Nice. No fajnie to zrobili, fajnie. W ogóle jest jeszcze jedna rzecz, której wam nie powiedziałem. Właściwie chciałem powiedzieć ją za chwilę, ale mega ewolucja. Jeśli oczywiście na Duskulla chcecie dostawać jeden dodatkowy candy do Duskulla, to zrobicie ewolucję, mega ewolucję w Mega Gengara i wtedy otrzymujecie jeden candy za każdego Duskulla, nie? Więc to jest bardzo, bardzo fajne, jeżeli ktoś nie będzie grał dużo, a chce mieć sporo candy na, nie wiem, na jakieś ewolucje albo coś. Także mega ewolucja Gengara od razu na początku fajnie, nie? Insensy wiadomo. I teraz Erka się tam pojawiła, więc <laughs> idę tam z powrotem. Ale że jest właśnie event, tak jak wam mówiłem wcześniej, są eventy takie właśnie jak teraz jest dużo bug type'ów, grass type'ów. Możemy sobie na przykład zrobić, nie wiem, Beedrilla na mega ewolucję. I oczywiście wtedy otrzymujemy za każdego Pokemona typu bug type i poison type dodatkowy candy, nie? Więc też bardzo, bardzo spoczko. Mega Beedrillek. Jeszcze go nie wymaksowałem. Będzie trzeba to zrobić. Ale to później.
Także moi drodzy, mamy już prawie 9 i już jest 6 stopni, <laughs> więc jest troszeczkę cieplej, ale dokończyłem te erki w samochodzie, bo już <laughs> normalnie palce nie wytrzymywały. Że pamiętajcie, jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Za chwilę łapiemy dosłownie Zarude. A jeśli chcecie mnie spotkać w Krakowie, będę na Community Day w sobotę 9 października. Gdzieś pewnie będę tam się kręcił. Nie wiem, czy wytrzymam całe 6 godzin, żeby chodzić, bo ostatnio to było tak średnio, ale jak coś, gdzieś tam pewnie, na pewno na Instagramie będę wrzucał jakieś info, gdzie jestem, coś, więc obserwujcie, nie? Także Zarude. Zróbmy sobie tutaj, zobaczmy, co jest do złapania. Mamy Ariadosa. Mam nadzieję, że w tym drugim questie jest coś latającego, bo w sumie zapomniałem o tym, że muszę zrobić jeszcze zdjęcia. Dobra, musimy tego Ariadosa złapać. Chodź tu. Dobra, coś się zacięło. Mój nowy telefon jeszcze nie dotarł, więc lipa trochę. Troszeczkę nawet bardzo lipa, tak powiem. Myślałem, że będę już go miał na to Community Day, no ale no niestety no nie udało się, nie udało się. Tak w ogóle mam dla was, znaczy mam dla was. Prawie, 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 prawie by się udało spotkać z Niantic w przyszłym tygodniu. No ale no niestety. Dobra, powiem wam to w którymś odcinku za tydzień. Jakoś coś takiego. Zobaczymy, zobaczymy, dowiecie się. Będę was trzymał w niepewności. Ale dobra, zobaczmy, czy tu będzie coś latającego. Jest Butterfree, także spoko. Dobra, 3 zdjęcia. Cyk, raz. Źle. <laughs> Nie. 2, 3. Ok. Także złapmy sobie Butterfree. Nie jest tutaj z naszymi, jak to się mówi? Kokardkami. Shiny mam, 2 sztuki, więc spoko. Ale Zarude. Proszę, tylko żeby był jakiś taki 93, 15 ataku albo coś takiego, a nie jakieś... Kto był w ogóle na live'ie z Hupą? O, to wie na pewno, jaką miałem ostatnio IV-kę, jeśli chodzi o takie rzeczy. Także no, z tych questów chyba nic mi nie wpadło dobrego. Ani Mew, choć dużo mam niewykonanych jeszcze. Ale to no, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra. Nie przedłużam tego odcinka, bo oczywiście każdy by chciał zobaczyć, jakie IV będę miał na tym moim <laughs> Your collection is full. Dobra, czekajcie. Later. Cyk, dobra. Sounds like perfect chance to catch it. Dobra, no wiem, że go złapiemy, panie profesorze. Dobra, zobaczmy, co tutaj. W ogóle ruflecik był przed chwilą, ale no niestety nie był shiny. Miałem z questa, bo oczywiście erki zrobiłem, więc miałem tam jednego zestakowanego. Także dobra, zobaczmy sobie, co jest tutaj. O, kolejny ruflecik. Nie jest shiny, nie jest setką. Braviary już mam wymaksowaną na 50 levelu, więc tutaj też tych ruflecików jakoś w tym evencie za dużo nie robię, no bo mam już shiny, no a tracić te raid passy na rufleta to nie dla mnie, to nie dla mnie. Ja bym wolał, nie wiem, Giratinkę Origin albo Mewtwo, żeby było, <laughs> to wtedy bym mógł robić rajdy. Ale dobra, odbierzmy sobie tutaj te wszystkie expy za naszego Search for Zarude. 6, 3, coś jest chyba setka. Powiem wam szczerze, że nie patrzyłem, nie sprawdzałem. Także dobra, trzymajcie kciuki, łapeczka w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tym, co się tutaj dzieje na moim kanale i w ogóle Pokémon GO. Start Encounter, jest nasz Zarude. Are you kidding me? <laughs> Mamy srebrną, bo srebrna daje więcej candy niż pineapple zwykły. No, ja chciałem go w Pokebola. Kurczę. Wyskocz, wyskocz. Dwa. Usiadł. Kurczę, chciałem go w Pokeballu, zapomniałem. Ojej, ale tragiczna IV-ka. Jest w Pokedexie. Zarude. Także no... Moja reakcja mówi wszystko, nie, kochani? 11, 10, 13. Tragedia. Tragedia. No ale spoko, spoko wygląda. Ale powiem wam, załamałem się. Załamałem się. Także żeby pocieszyć mnie, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby oczywiście być na bieżąco z tym, co robię. My widzimy się jutro w Krakowie na Community Day z Daskalem. Pamiętajcie, Stardust razy 3, więc Star Piece, Incense, wszystko łapiemy. No i Instagram, wtedy będziecie wiedzieć, gdzie mniej więcej mnie spotkać.
Także z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.